W tym materiale dowiecie się, jakich jest pięć najlepszych legend w tym sezonie. Szalona Maggie. Maggie dostała w tym sezonie bardzo mocne ulepszenia, dzięki którym jest top pięć. Ulepszenie drugiego poziomu, czyli kula ognia, powoduje, że jej zdolność specjalna, Tarankula, zapala się i wybucha, rozrzucając płonący termit. Gdy ta kula wybuchnie w odpowiednim miejscu, to wrogowie będą w bardzo trudnym położeniu. Dodatkowo dostaje wzmocnienie tej kuli, która nie zostaje od razu zniszczona przy pierwszym zderzeniu z graczem, jak w sezonie dziewiętnastym. Teraz może się ciągle odbijać, raniąc wrogów, nim wybuchnie. Dodatkowo teraz Tarankula może przelecieć nawet przez umiejętność Gibraltara, czyli bańkę, tak samo jak i przez drzwi budynku. Dzięki temu możemy zlikwidować sytuację, gdzie gracz przeciwny regeneruje tarczę lub zdrowie, chowając się za drzwiami. Ulepszenie poziomu trzeciego mamy do wyboru dwie dobre umiejętności, czy chcemy zwiększyć długość i szerokość zdolności taktycznej o pięćdziesiąt procent, czy chcemy zyskać ładunek wiertła szturmowego i skrócić czas działania o dwadzieścia pięć procent. Mocne wzmocnienia wybieramy w zależności, czego potrzebujemy. Maggie dostała duże zmiany i warto grać nią w tym sezonie. Conduit to dalej jedna z najlepszych postaci, tak samo jak w poprzednim sezonie. Nie dostała dużych nerfów, które zmieniłyby jej pozycję. Opcję ulepszenia poziomu drugiego warto brać promienny transfer, który zwiększy o dziesięć metrów zasięg zdolności taktycznej. Pozwala to szybciej reagować z naszą umiejętnością, gdy jesteśmy w oddali od sojuszników, którzy tracą punkty pancerza podczas walki, gdzie liczy się każda sekunda. Jej umiejętność dawania dodatkowej tarczy sojusznikom zawsze stawia cię ponad drużyną, która nie posiada tej legendy. Posiadanie Conduit daje ci dodatkową przewagę punktów pancerza, które przeciwna drużyna musi zniszczyć. Często się zdarza, że przeciwnik ucieka nam na niskim poziomie punktów zdrowia, a gdy dodamy do tego jeszcze dodatkowe punkty pancerza, to robi się jeszcze trudniej, aby zlikwidować legendę. Bangalore. Bangalore jest dalej bardzo mocna. Wiele osób twierdziło, że umiejętność trzeciego poziomu schronienie, które regeneruje zdrowie będąc w zasięgu granatu dymnego, będzie mocne, ale okazało się, że ulepszenie osłania mnie jest dużo lepsze. To ulepszenie automatycznie zaznacza wrogów, którzy aktywowali szybsze tempo, czyli umiejętność pasywną Bangalore, która uruchamia się podczas sprintu, kiedy wrogowie do ciebie strzelają, czyli pokazuje i zaznacza na kilka sekund przeciwników. Jako postać nie dostała nerfa w tym sezonie. Została usunięta możliwość strzelania z pistoletów maszynowych używając celownika cyfrowego wykrywacza zagrożeń. Ten celownik pozwalał widzieć przez zasłonę dymną, co oznacza, że Bangalore nie może dalej widzieć przez swój dym podczas celowania oraz grać tak bardzo agresywnie. To i tak ta zmiana nie była dość mocna, aby nie znalazła się w top pięć. Bloodhound. Dostał on w tym sezonie bardzo mocne umiejętności. Pierwsza z nich to Krucze Błogosławieństwo, dzięki któremu możemy kolekcjonować na mapie białe kruki. Te kruki doładowują zdolność specjalną o dwadzieścia pięć procent. Dostał też skrócenie odnowienia zdolności taktycznej o pięć sekund. W opcji poziomu trzeciego możemy wydłużyć czas działania tej zdolności dodatkowo dwukrotnie. Mamy też do wyboru otrzymywanie dwudziestu pięciu punktów zdrowia przy powaleniach w czasie działania zdolności specjalnej. W tym sezonie możesz grać bardziej agresywnie, biorąc pod uwagę szybkość odnowienia umiejętności skany pokazującą przeciwników, więc twoja drużyna wie, gdzie wrogowie się znajdują.
Ta legenda dzięki swojej umiejętności taktycznej może widzieć przez dym Bangalore, więc warto używać tych legend razem. Jego umiejętność specjalna zapewnia mu zwiększenie prędkości, co w połączeniu z tym wszystkim tworzy bardzo mocną legendę. Revenant. Od reworka był jedną z lepszych legend, a teraz po wprowadzeniu ulepszeń jest to numer jeden. W ulepszeniu poziomu drugiego mamy możliwość skrócenia czasu odnowienia zdolności taktycznej o pięć sekund. W połączeniu z ponurym skokiem, który resetuje czas zdolności taktycznej, czyli jego cieniowego skoku, tworzy to bardzo mobilną legendę, która może użyć swojej zdolności, wskoczyć do walki i po zlikwidowaniu jednego przeciwnika może skoczyć jeszcze raz i odnowić sobie siedemdziesiąt pięć punktów zdrowia, co jest bardzo mocne. Właśnie dlatego, że ma dodatkowe punkty życia oraz bardzo łatwo potrafi zmienić pozycję, jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. Dziękuję za obejrzenie materiału, daj znać w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona legenda w tym sezonie i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.